W minioną niedzielę, to jest dziesiątego listopada, grupa mieszkańców gminy Słubice podjęła akcję spacerów przejściami dla pieszych na kilku ulicach Słubic oraz Kunowic. Celem akcji zainicjowanej przez facebookową grupę Korki Słubice było zwrócenie uwagi mediów, władz wojewódzkich i centralnych na trwający od miesięcy problem korkowania się ulic naszego miasta prowadzących do mostu granicznego. Wśród spacerowiczów była także burmistrz Słubic Marzena Słodownik.
Oczywiście my próbujemy na każdym froncie działać i od początku, kiedy objęliśmy władzę, to rozmawiamy przede wszystkim z naszego poziomu, z, pod kątem, znaczy tych, tej sytuacji pod kątem międzynarodowym, bo to jest najważniejsze, tak żebyśmy wiedzieli i rozumieli się ze stroną niemiecką, co tak naprawdę nam przeszkadza. Ale oczywiście to wszystko, drodzy Państwo, trwa, dlatego też rozmowy na poziomie lokalnym, rozmowy ministerialne, rozmowy regionalne tutaj. Oczywiście swoje robią, bo my ten temat bardzo mocno nagłaśniamy i staramy się cały czas pisać, cały czas monitorować sytuację i cały czas też mieć rękę na pulsie. Nie wszystko widać, nie wszystko to, co my robimy, nie, wszystko, nie każde pismo, nie każdy list, nie wszystko jest widoczne, dlatego też mieszkańcy, nasi mieszkańcy, ja to bardzo dobrze rozumiem, są po prostu już zdenerwowani, ile, ile czasu. No wiadomo, że rok, kiedy nastały kontrole. Wiadomo, że od roku mamy sytuację bardzo dynamiczną i taką niepewną, bo to nie każdego tygodnia jest tak samo. Oczywiście, że są takie, takie, takie dni, takie niedziele przede wszystkim, takie święta, takie weekendy przedłużone, kiedy te korki są bardzo mocno uciążliwe. No i mieszkańcom to przeszkadza. My próbowaliśmy zmianą ruchu, zmianą organizacji ruchu, pewne metody się nie sprawdziły. Musieliśmy wrócić do pierwotnych ustawień, jeżeli chodzi o znaki drogowe i przepuszczalność danych ulic. Natomiast y, widzimy, że y, ten problem jednak jest. Są weekendy, które są spokojne i, i tutaj jakby ja też bardzo często wychodzę i sprawdzam, jak to wszystko wygląda, natomiast rzeczywiście są takie, które dają mieszkańcom w kość. I wtedy y, mieszkańcy po prostu poruszają się przede wszystkim po facebookowych kontach, mówią, o czym myślą, o co można zrobić, mają swoje propozycje i, i problemy, natomiast y, nie wiedzą, czy każdy z tych pomysłów może być realizowany przez nasze służby.
W najbliższą niedzielę, siedemnastego listopada, mieszkańcy spotkają się na oficjalnie zgłoszonym legalnym proteście. O szczegółach mówi inicjatorka akcji Aleksandra Wypij.
No te nasze korki słubickie to nie jest coś, co jest przez miesiąc, dwa miesiące, to nawet nie jest pół roku. My po prostu co weekend, co święta, czasem nawet już w tygodniu czy w poniedziałek stajemy się więźniami własnego domu.
Nie możemy wyjść, często nawet nie możemy do niego dojechać. I to nie chodzi już tylko nawet o tych mieszkańców, którzy muszą słuchać tych klaksonów, musimy wdychać te śmierdzące spaliny. Mamy przecież też przedsiębiorców, małe firmy, duże firmy, przecież droga do nich, jak ulice są zakorkowane, jak do nich dojechać, jak do nich trafić. Mamy restauratorów, tak, którzy mają dowozy. Jak, jak wykonać taki dowóz? Przecież to jest podróż w jedną stronę. I tak jak mówię, że ja wiem, że było dużo próbowane, no ale nie przyniosło to takiego efektu, więc ja sobie pomyślałam, że teraz jest czas na to, żeby my, mieszkańcy Słubic, żebyśmy my po prostu powiedzieli głośno nie, głośno, że mamy tego dosyć i spróbowali coś zadziałać, tak? Mam nadzieję, że e, po tym zgromadzeniu, że będzie ono na tyle głośne i na tyle udane, że zgromadzi się bardzo dużo osób, bo wiadomo, najłatwiej jest siedzieć w domu przed komputerem i coś skomentować, ale to jest ten moment i ten moment może się nie powtórzyć, żebyśmy wreszcie wyszli i coś zrobili. Jestem też w stałym kontakcie z policją, która będzie to zabezpieczać, bo wiadomo, zgromadzenie zgromadzeniem, ale tutaj też chodzi o nasze bezpieczeństwo. Będzie odbywać się to e, głównymi ulicami Słubic, będzie trwało około dwóch godzin i to są właśnie te dwie godziny dla nas. Te dwie godziny dla nas, żeby zobaczyli nas i w Warszawie, i w Berlinie, i w Niemczech, bo nie oszukujmy się, to nie jest tak, że my Słubiczanie czy nasi sąsiedzi z Frankfurtu są winni tych korków, tak? Nasze miasto stało się miastem tranzytowym. E, przejeżdżają tutaj samochody z całej Polski, z całych Niemiec, nie jadą na Świecko, nie, po prostu przyjadą do nas, nie wybiorą Kostrzyna, który jest pusty, nie, pusty, nie pojadą na Gubin, który jest pusty, przyjadą tutaj, wyrzucą śmieci przez okno, jeszcze załatwią swój interes pod drzewem, no bo oni nie zostawią tu pieniędzy, oni tylko zostawią tu smród spalin i to jest to wszystko. I my ich tutaj po prostu nie chcemy. My chcemy jako mieszkańcy miasta dla siebie. Drodzy mieszkańcy Słubic, widzimy się już w tą niedzielę o godzinie dwunastej na Placu Bohaterów. E, tu liczy się frekwencja, tu tak naprawdę e, nieważne jaka jest pogoda, nieważne jakie macie plany, to jest teraz ten czas i to miejsce, żeby zawalczyć wspólnie o nasze miasto. Będą obecne media z całej Polski, więc to jest właśnie też bardzo dobra okazja, by pokazać, że nasze Słubice mają naprawdę ogromny problem, który tak naprawdę od ponad roku nie zostanie, nie został rozwiązany. Więc liczę na was i Słubice na was liczą.